Ziomki, to dodam drugi filmik, ale mm, nie to kliknąłem i jestem impostorem akurat. Teraz łatwiutko będę z nimi grał, bo ja umiem bardzo dobrze impostorem grać. Dobra, dobra. Dobra, Igor, Igor, Igor. Co zrobili już? Tak szybko, ja myślę, że to już się tego... Uh-huh, uh-huh. Kurde, zwiał mi. Ja będę na kamerach. Nie na kamerkach. O, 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 o! Kill. I uciekamy. Dobra, dobra. Jakby mój kolega nie brał, to było. O, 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 o. Kurde. Uciekam, uciekam, uciekam. Bo ja tylko ja killuję. Gdzie tam na dół, kurde. Dead body report discus. O kurde. Ciało komas. <laughs> Ja tylko killuję? Nie, on też killuje. Na przeledze by na moich oczach. Strzelę go, bo jak są jak to. No, no, no. Dobra. Nie zmontuję tego filmiku, więc będę musiał zostawić dwa filmiki. Niestety. O, niestety. O, bo ja wstawię film. A chyba wstawię, bo to jest prawdopodobne, że wstawię film. No. No ile oni dyskus? Co? Dobra! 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 X D. Was H T. Dobra, szybko, nie, nie mogą. Ten, ja włączam reaktor. Ja udaję, że tu przepuszczam. I czekam, jak on. Dobra, lecę szybko, szybko wywalą, szybko, szybko. Chowam tu. Chowam. To skilluję od razu.
Chodź tu, kurde. Kill. No i wygrana. Wygrana. You win. <laughs> Wiecie co? Chyba za chwilę kończę film. Ostatnia rundka i kończę filmik, bo no będzie mi się bardzo dużo, długo renderowało. Jeszcze dwa filmiki. Luka Pro jest, jakiś serpier. Ale to było to po prostu, że ja na przykład i ten, bo się tak... Byliśmy razem impostorem i ja go osądziłem na leta. Sądziłem. Hej, Lila. Lila? Lila, Lila. Uwaga. Teraz nie będę impostorem, to jest wiadomix. Mówiłem? Jestem impo, bo ja nie umiem być impo. Lecę taski robić. O dwa, lecę do dwa. Dobrze, tu jest taki speedbox. To jest łatwe. To jest łatwiutkie. Dobo, uploading, upload. Tura, ta, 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 ta. Nienawidzę. Ten chysyla z mi. Tylko impo. Wiedziałem! Kurde, to jest dziomal. Teraz będzie moja wyciuciu. Ty, i co? I się gdzie pójdzie? Ciekawe, gdzie pójdzie. Gdzie on? Gdzie on jest? Ciało w admin, znaczy ciało jest w... Serio. Killują, killują, killują. Jest, on skala. Ja nie żyję i czy ktoś przyszedł do yy, kafeterii. To w ogóle jest kafeteria, czy to jest nie kafeteria, ja tego nie wiem. Ostatnia minutka. Uwaga, dobra. Lecimy, lecimy, lecimy. Nie śpimy. Jeszcze. Dobra.
Yy, Znaczy chyba ten w L. LibreOffice. Przestań. LibreOffice. Nie, ino. Ino, ino, ino. On nie jest impo. Ino jest crewmate'em. I tie, co? Dobrze. Dobrze, że go nie wywalili, bo on jest bezbronnym człowieczkiem. What? What? Upload? A mogę nie na kamerkę. Bo już się zginął. Mm. Mm-hmm. Mm. Uuu, dobra. To mam zrobione. Czyli muszę iść w skan sobie zrobić skana. Michał L L. Skanuję cztery, trzy, dwa, czerwony report. Impo. Nie wiem, kto jest dalej impo. Z torem. Bo akurat nie wiem. Dark Green Sus. Duka Pro. Nie wiadomo, czy jest po rangę, dobra. Eee, dobra, <laughs> ja już kończę ten film. My tego na pewno nie wygramy. O, ekran już mi się ściemnił. No. O kurde. Wyszedłem z gry. Pff. Dobra. Ja już kończę nagrywanie. Siemanko!